Hejka, z tej strony Błażej, witam Was na kanale Notopstryk. Dzisiaj pogadamy sobie o Nikonie Z pięć drugiej generacji. W środku mamy ten sam sensor co w Z sześć dwa. E, doszedł odchylany ekran, który pomaga przede wszystkim przy zdjęciach pionowych. Poprawiła się szybkość przesyłu obrazu, co jest zdecydowanie na plus. Układ przycisków w Z pięć dwa został zoptymalizowany, aby zapewnić taką intuicyjną obsługę. Mamy przycisk Picture Control, czyli nowość w Z pięć dwa. Podsumowując, Z pięć drugiej generacji to świetny aparat dla tych, którzy chcą wejść o level wyżej i może zakupić swoją pierwszą pełną klatkę. Ponieważ za cenę niecałych ośmiu tysięcy złotych dostajemy tutaj świetną jakość obrazu, bardzo dobrą funkcjonalność wideo i naprawdę niezły autofokus. Tak więc osobiście uważam, że jest to całkiem opłacalna propozycja, biorąc pod uwagę fakt, że Nikon może niedługo zaktualizuje firmware i będzie to jeszcze lepszy aparat.